Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Robloxa. Dzisiaj jestem z Kolofabem.
Siemano. Tak, kolor.
Tak, dzisiaj gramy w Bądź NPC-tem lub zgiń. Gra polega na tym, że albo jesteś szeryfem i musisz zgadnąć, kto nie jest NPC-tem, albo musisz udawać NPC-ta i no musisz... No, szeryf nie może cię znaleźć, tak? Pierwsza rundka jestem szeryfem, on jest... No, musi udawać NPC-ta.
Jestem mistrzem.
A mistrz.
Znajdziesz mnie.
Ogólnie to też film z tego macie u niego na kanale, więc spoko, nie?
Ja już raz w tobie byłem, nie? <laughs> To się raz już przeszedłem przez ciebie.
<laughs>
Na samym starcie.
Zacząłeś bić i weszłeś do wenta.
<laughs> Nie, to nie ja!
Jest!
No jak to, co to jest?
Dobra! <laughs> Weszłeś do wenta, przecież było widać.
<laughs>
Biłeś tutaj ten, nagle do wenta, tutaj cyk, siubi dubi.
Skąd wiedziałem? Nie wiedziałem, że za mną stoi.
<laughs> Dobra, a więc co? Pierwsza rundka wygrałem. O! Teraz jestem kryminal, czyli no, muszę udawać NPC. A więc, no, daję NPC-ta, nie?
Okej.
Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Proszę, ja nic nie zrobiłem!
Gdzie ty jesteś?
Jestem dobry, jest. Dobra, uciekłem ci. Jeszcze w złego strzeliłeś, nie? To ja jestem na plus.
<laughs> Myślałem, że ty.
Ale to jest takie głupie, że w takich miejscach są te zadania, nie? Naprawdę nie podoba mi się to.
O. Okej, podejrzany chłopiec.
Może w niego chcesz strzelić, co?
W sumie chcę, ale tego nie zrobię. O!
Co to było? Jakieś...
Biegnę tam.
Biegnij, biegnij. Tylko że mnie już tam nie ma. <laughs>
Okej, podejrzane. Co jest? Chłop niszczy wózek. Jesteś?
Nie wiem. Weź może strzel sobie jakiegoś NPC-ta, co?
Ok.
<laughs> Kurczę, ciężkie. Gratulacje.
Nie.
Ciężkie jest udawanie tego NPC, tak chciałem powiedzieć, ale tu i tak miałem już ostatnie zadanie, które wykonałem i... Dobra.
Ej, jestem przestępcą.
No, a ja szeryfem.
A!
Co, dobrze się czujesz?
Jadłem gorącego gołąbka.
<laughs> Aha, okej.
Ej, więc ja tu wykonuję moje zadanko. Zaraz, tylko muszę tam jeszcze dojść.
Dojdź, dojdź, dojdź. No i dupa.
O, jeszcze weszli tam. Weszli tam, poszukaj.
To musisz być ty. No jak?
A, łatwo.
No jak ty tam byłeś już?
Wenty.
No nieźle.
Dobra, lecimy. O, jest szeryf.
Dobra, kolejna rundka. Już nie pamiętam która, ale jestem criminal. Co to jest za mapa? Nie wiem. Zresztą już pójdź. Ja więc co? Widzę pierwszego taska.
Hej, dużo trochę tych NPC-ów, nie powiem.
<laughs> Dużo, całkiem dużo. Ale fajna ta pizza.
Ej, okej.
La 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 la.
<laughs>
Co się śmiejesz? Uuu, to jest ciekawe, co się tu stało, co nie? Więc radziłbym ci się pośpieszyć, bo...
Ja już mam sposób na sprawdzenie, który to ty.
Tak? To dobrze. Kurczę! To nie!
Przypadkiem strzeliłem. <laughs>
No nie chce mi się!
Patrzyłem się w podłogę i sobie strzelałem.
<laughs> No co to ma być?
<laughs>
Dobrze, a więc kolejna rundka.
Bez kitu.
Jestem szeryfem. 3, 2, 1.
Ja jestem przestępcą.
<laughs> Nie spodziewałem się tego akurat.
Ja też.
Dobrze, zobaczmy.
I czemu tak dziwnie? Okej, jednak nie.
Okej.
Czyli jakieś zadanie zrobione. Tym. Tylko, że tu jest. Cześć!
<laughs> Jak ty mnie... Skąd wiedziałeś?
Po pierwsze, to widziałem, jak ci tej tam za budynku ten widać. A to nie było tak na normalnym poziomie, tylko wyżej, więc wiedziałem, że skakałeś tam.
<laughs> Nie fair.
Okej, kolejna rundka już. Nie wiem.
Ale tym razem wygram.
Dobra, ostatnia rundka jest szeryfem. Nie wiem, ale no znowu przegrasz, mogę się założyć.
O co?
O nic, żartowałem. Shishu sha shishen. Chinge changin tegan pugedo.
Pamiętasz tego gościa na kontenerze?
Mamy Haha!
No no! Co to jest?
Haha!
Bez sens.
Ja. Wiedziałem.
Nie wiem w ogóle, jak się obronić.
No cóż, troszkę prosto było. Dobra, i ostatnia gra. Jestem criminal, mama, mama, ama criminal.
Dobra, więc ostatnia runda.
Tak, ostatnia rundka.
Szybki dojazd, jestem szeryfem.
Szybki dojazd będzie teatra. Żebyś się nie zdziwił jeszcze.
To? Biegnę.
Biegnij, biegnij. Kurczę, czy też taki biedny ten NPC. Czemu go strzeliłeś?
Teraz ty będziesz biedny.
Ej, ale nie obraża mnie. Nie, nie powiem ci.
Czego?
Bo nie ma czemu. No najwidoczniej to nie byłem ja.
Nie no.
Co?
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. A więc co?
Podaj kord.
Wygrałem! <laughs>
Pokaż się!
No nie wiem, jak mi się.
<laughs> Dostałeś heada.
Dobrze. A więc co? No. Na dzisiaj to tyle, nie?
No.
Nara.
Tak. Elo.
Jeszcze możecie do niego wbić na kanał, nie? No, elo.